Dzień dobry, rodzice 7-, 8- i 9-latków z Redzkiej Trójki. Mamy dla Was super wiadomość. Ruszamy z kursami angielskiego z odbiorem dzieci ze świetlicy. Ja nazywam się Ania Kowalska i jestem właścicielem i metodykiem Szkoły Języka Angielskiego Świerkowa 3 w Redzie. Utworzymy trzy grupy. Będą to na pewno dzieciaki z pierwszych i z drugich klas. Nasza lektorka Megi bezpiecznie odbierze dzieci ze świetlicy, przyprowadzi je do nas na angielski na ulicę Świerkową, czyli 5 minutek dosłownie od szkoły numer 3, przeprowadzi zajęcia, a potem odprowadzi je bezpiecznie do szkoły. Zadbamy więc nie tylko o jakość zajęć, ale i o bezpieczeństwo Waszych dzieci. Co powinniście wiedzieć o Świerkowej? Uczymy mówić po angielsku, pracujemy w małych grupach, nie znajdziecie u nas ławek szkolnych, mamy dywany, jeden wspólny stół i ogród, do którego wychodzimy bardzo często, gdy jest ciepło. Jesteśmy jednym z 20 partnerów English Educational Partner w Polsce. To oznacza, że macie zagwarantowaną jakość kursów zgodnie ze standardami Cambridge. Mamy również tytuł Cambridge Preparation Center. To oznacza, że już od lat i przez kolejne lata również będziemy przygotowywać do egzaminów międzynarodowych Cambridge. Dają one dzieciom i młodzieży, i dorosłym szansę na wyjazd za granicę, pracę. Serdecznie zapraszamy, zajrzyjcie do nas, zadzwońcie, chętnie omówimy wszystkie szczegóły.